Po cichu liczyłem, że ominie mnie udział w Hot 16 Challenge, ale zostałem nominowany przez mojego studenta, dzięki Konrad. Dlatego podejmuję wyzwanie, nie będę jednak rapował, bo nie potrafię tego robić. Zamiast tego napisałem 16 wersów prozą na temat niezwykle mi bliski, a ponieważ zostałem nominowany przez mojego studenta, tym bardziej poczułem, że powinienem powiedzieć o edukacji. Jeśli chcemy lepszego świata, potrzebujemy lepszej edukacji. Jeśli chcemy lepszej edukacji, zacznijmy od siebie i zastanówmy się, co zrobić, by nie chodziło w niej o zapamiętywanie informacji na temat tego, jak świat wyglądał w przeszłości, ale zachęcanie do zadawania pytań o to, jakiego świata chcemy w przyszłości. By nie stawiano w niej za cel zdobywanie ocen, realizowanie podstawy programowej oraz zdawanie sprawdzianów i egzaminów, lecz podążanie za wszystkim tym, co budzi entuzjazm młodych ludzi i czyni ich szczęśliwymi. By obdarzano w niej młodych ludzi należnymi im prawami i pozwalano na współdecydowanie o tym, jakiej chcą edukacji, dzięki czemu w przyszłości tworzyć będą prawdziwie demokratyczny świat, w którym wspólnymi siłami rozwiązywać będą globalne problemy. By nie nauczać wszystkich tego samego w tym samym tempie, zamiast tego dawać każdemu prawo do indywidualnego rozwoju i stawania się sobą. By w edukacji nie chodziło o nieustanne dowiadywanie się przez młodych ludzi o tym, czego jeszcze nie potrafią, a zamiast tego, by mogli oni odkrywać swoje mocne strony i nad nimi pracować. I w końcu co zrobić, by szkoła nie była miejscem nauczania i wychowywania, myślenia w kluczu i udzielania właściwych odpowiedzi, a zamiast tego byśmy zapewnili w niej młodym ludziom możliwość samodzielnego wyznaczania sobie celów i szukania sposobów na ich realizację. I pamiętajcie, dziś wcale nie jest tak, że trzeba ukończyć szkołę, by wyjść na ludzi. Jest wręcz odwrotnie. Jeśli mentalnie nie wyjdziemy z dotychczasowej szkoły, kolejne pokolenia będą miały problem, by wyjść na ludzi. Tyle ode mnie. Jeśli mam kogoś dalej nominować, niech to będą moi studenci, jeden były, a druga obecna studentka, czyli Piotr Piekutowski i Marta Lipowicz. Dzięki.